It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu Wizualnie, a ten vlog tak naprawdę nie jest stricte o ACTA czy, czy, czy o jakiejkolwiek innej umowie. One są tylko pretekstem do moich rozważań. Internet straszy nas teraz porozumieniem T T I P, czy cokolwiek to to jest, jakkolwiek to to się czyta. I jeżeli ktoś chce wiedzieć, to nie mam na ten temat nic do powiedzenia, bo nic na ten temat nie wiem. Bo raz y, wciąż wszelkie prace nad tym są utajnione, więc trudno wiedzieć cokolwiek poza faktem, że skoro jest to utajnione, to już jest niefajnie. A z drugiej strony ostatnio nie mam czasu ani ochoty wgłębiać się za bardzo w takie rzeczy, więc y, no... Wychodząc z założenia, że lubię wiedzieć, o czym mówię, e, to stwierdzam, że na razie <laughs> nie mam nic do powiedzenia, nawet gdyby informacje były dostępne. No, nie lubię iść za tym takim tłumem, który krzyczy, że a spalić to, zniszczyć to, ze względu na to, że tłum bardzo często się myli, no i... A potem się okazuje, że spaliliśmy frytkę, która mogła być całkiem dobra, ale no dobra, frytki. Frytka raczej nie mogła być za dobra. Więc o czym będę mówił? O otoczce właśnie. Zarówno przy ACTA, jak teraz i przy tym T T I P, czy jak to się czyta, jest, jest takie zjawisko, które mnie rozbraja, a mianowicie atakuje mnie Facebook informacjami na temat tego T T I P i pierwsze komentarze, które rzucają się w oczy, to jest: nie ma sensu protestować, to i tak nic nie da. Serio? Tak, takie odnieśliście wrażenie? Bo jak dla mnie to nasze protesty odniosły skutek. Komentarz twierdzi, że ostatnio protestowaliśmy i nic to nie dało, a o ile się nie mylę, to ACTA nie przeszło chyba, nie? Z jednym się zgodzę. Yy, protesty u nas nie przynoszą skutku, ze względu na to, że nasza władza nie zachowuje się tak jak wybrańcy narodu, którzy są yy, wybrani przez konkretne grupy społeczne, żeby rządzić w ich imieniu państwem. Zachowują się raczej jak jacyś okupanci, którzy czekają na telefon, nie wiem, z Brukseli, z Kremla, z Berlina, ewentualnie na zegarek od wielkiego koncernu, bądź wycieczkę życia, nie? Przygoda musi być. Ale wbrew pozorom nasze protesty przynoszą skutek, bo to nasze podskakiwanie we Wrocławiu, żeby nie być za ACTA, yy, czy w Warszawie, czy w Krakowie, nie, w Krakowie chyba mm, Kujawiaczka. Nie było tego. Nasze podskakiwanie jednak zostało zauważone za granicą i tam też rozpoczęły się protesty, które doprowadziły do zmiany punktu widzenia i <laughs> zmieniło się ryzyko dla rządzących w innych krajach i oni zmienili zdanie. To, że u nas nic się nie zmieniło, nie zmienia faktu, że ogólnie sytuację zmieniliśmy, to myśmy to zaczęli, więc e, dobra, poczuwając się tutaj za głos większości. Ach, ta arogancja! Więc stwierdzenie, że protestowanie przeciwko czemuś głupiemu nie ma sensu, bo nasza władza i tak nas nie słucha, jest z jednej strony bolesnym spostrzeżeniem, z drugiej strony jest nieprawdziwe, bo pewnie najlepiej iść jak tępe owce na rzeź. Bo to wszystko zależy od punktu widzenia. Wyobraźcie sobie, że na przykład macie maksymalnie, maksymalnie głupią robotę. Siedzicie przy taśmie i skręcacie długopisy. To, co jest na taśmie, to tak naprawdę jest zakręteczka, nie wiem, wkład i ten taki Pipsztyk. I to, co wy widzicie, to jest długopis, długopis, karton. Karton się zapełnia, nie? To, co widzi koleś, który, załóżmy, zarządza tym pokojem, w którym siedzicie, to jest karton, karton i cała paleta, którą trzeba wywieźć na magazyny. Magazynier z kolei widzi paletę, paletę i tira pełnego. A kierowca tira, kierowca tira widzi kilometr, kilometr, tirówkę. Więc jeżeli ktoś wam mówi, że protestowanie czy wasza niezgoda na coś nie ma żadnego sensu, to się myli, bo jedyne, co on widzi, to ten swój długopis i karton, a nie wychodzi z myśleniem dalej, nie, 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 nie sięga jakby perspektywą na, na, na cały łańcuch zdarzeń.
Nie dla niego zielone łąki tam za fabryką, nie dla niego pasą się tam tirówki.
Wiadomo przecież, że nie jednego dnia, nie od razu cały Rzym zbudowano, z drugiej strony za jednej kadencji pół Polski rozkradziono, więc w drugą stronę się da. Wspieram polską gospodarkę, jedząc zupkę chińską. Prosto z Będzina. Jak to Będzin nie jest w Polsce? Dla odmiany inne komentarze twierdzą, że zagrożenia nie ma i właściwie nie ma co się żołądkować, co mnie też rozbraja, bo jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmiki o ACTA, to wiecie, że twierdzę, że takie coś prędzej czy później przejdzie. Jeżeli w kolejnym komentarzu twierdzą, że to nie może być prawda, politycy na pewno nie są tak głupi, zmądrzeli, to ja się zgadzam, zmądrzeli. Drugi raz nie dadzą tak łatwo się złapać na wycinaniu takiego numeru, no bo to czy mamy o co trząść portkami? Dla ludzkości ogólnie jest już za późno, już jest po grudniu dwa tysiące dwunastego, świat się skończył, więc na dobrą sprawę too late. A dla tych z nas, którzy przeżyli, żeby oglądać te postapokaliptyczne okoliczności przyrody, mamy tak, mamy czerwiec, a za oknem mam balię. Eee, jedyne co mogę powiedzieć to, że dziękuję za uwagę i hej! Dla odmiany tirówka widzi, nie wiem, tira, tira, długopis.